Witam serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji. Siedzę sobie tutaj na skałach. Jest upalny dzień. I tak pomyślałem, że zrobimy, wprowadzimy sobie kolejny ciekawy zwrot. Zanurzyć się, zamoczyć się w wodzie, tak? Czyli ktoś na przykład siedzi na plaży, jest mu gorąco i powie po polsku, a idę się zamoczyć do wody, idę się zanurzyć do wody, żeby się ochłodzić. Pytanie, jak to powiedzieć w języku angielskim w sposób, w języku angielskim w sposób naturalny. Słowo nam jest, słuchajcie, dość znane, bo mamy tak zwane dipy, tak? Dipy, chodzi mi o te sosy, gdzie właśnie coś tam moczymy, na przykład jakąś tam marcheweczkę. My oczywiście to czytamy dip przez i, ale skoro piszemy i, to czytamy krótkie i, czyli czytam y, czyli dip. No i mamy właśnie ciekawy zwrot take a dip. Take a dip to znaczy za, zamoczyć się, zanurzyć się. Czyli siedzę na plaży i mówię I'm going to take a dip. Idę się zamoczyć, zanurzyć, na przykład to cool off, aby się ochłodzić. Polecam, ciekawy zwrot i myślę, że go zapamiętamy, no, my, no bo my właśnie tego słowa używamy. Mogę też powiedzieć I'm going in, w sensie do wody. Nie muszę dodawać wody, bo akurat z kontekstu będzie to oczywiste, że chodzi o wodę, tak? I'm going in, ale musi być to in for a dip. I'm going in for a dip, czyli wchodzę do wody, żeby się zanurzyć, żeby się zamoczyć. Czasami sprawdzamy, czy woda jest ciepła, czy chłodna, na przykład nogą i też użyję tego czasownika, czyli wkładam sobie tutaj nogę, czy nie wiem, czy, du- czy dużego palca do wody i mówię, że na przykład w czasie przeszłym he dipped, he dipped his toe, zanurzył dużego palca to check how, how cold the water was, aby sprawdzić, jak zimna woda była. Albo na przykład w kuchni jesteśmy i nie wiem, ktoś mi na przykład macza frytkę w moim keczupie i ja mówię, powiem mu stop dipping your chips in my ketchup, tak? Czyli przestań yy, zanurzać, moczyć swoje frytki w moim keczupie. No pewnie my powiemy przestań wkładać frytki do mojego keczupu, ale będzie właśnie to ten czasownik dip, zamoczyć. Okej, dzięki, trzymajcie się.